Wyobraź sobie ten moment. Twoje serce bije po raz ostatni, oczy się zamykają i nagle stoisz przed Bogiem. Nie ma już czasu na przygotowanie. Nie ma już jutra. Tylko ty, twoja dusza i trzy pytania, które zadecydują o twojej wieczności. Czy jesteś gotowy na odpowiedzi? Drodzy bracia i siostry, dzisiaj dotykamy najgłębszej prawdy naszego istnienia. Prawdy, której wielu z nas woli nie dostrzegać w codziennym zgiełku życia. Ale ona czeka. Czeka cierpliwie, jak czeka Pan nasz Jezus Chrystus na powrót każdej zagubionej owcy. Pamiętasz te niedzielne poranki z dzieciństwa? Zapach kadzidła w kościele, dźwięk dzwonów wzywających na mszę świętą, twoja babcia ściskająca różaniec spracowanymi dłońmi? Ona wiedziała. Wiedziała, że życie to nie tylko praca, dom i codzienne troski. Ona przygotowywała się każdą modlitwą, każdym aktem miłosierdzia, każdym wybaczeniem. A my? W tym współczesnym świecie pełnym pośpiechu, gdzie smartfon zastąpił modlitewnik, gdzie niedzielne zakupy wyparły niedzielną Eucharystię. Czy my pamiętamy o tym, co naprawdę się liczy? Pismo Święte mówi nam jasno, człowiekowi wyznaczono raz umrzeć, a potem sąd. List do Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia siedem. Nie dwa razy. Nie będzie próby generalnej. Tylko jeden moment, w którym staniemy przed Stwórcą i usłyszymy pytania, na które nie będzie można odpowiedzieć kłamstwem, wymówką czy udawaniem. Bo Bóg, bracia i siostry, nie patrzy na to, co widzą ludzie. Ludzie patrzą na zewnętrzne pozory, ale Pan spogląda na serce, jak czytamy w pierwszej księdze Samuela. Każda intencja, każda myśl, każde pragnienie twojego serca jest przed Nim odsłonięte jak otwarta księga. Pierwsze pytanie, które usłyszysz, jest tak proste, a jednocześnie tak przejmujące, że może sprawić, iż zadrżysz w swojej duszy. Jak bardzo mnie kochałeś? Zatrzymaj się na chwilę. Jak bardzo kochałeś Boga? Nie w słowach wypowiadanych w kościele, nie w zewnętrznych gestach, które widzieli inni, ale naprawdę, w głębi swojego serca, w samotności nocy, gdy nikt nie patrzy. Pan Jezus powiedział: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Ewangelia według świętego Mateusza dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Całym sercem, nie połową, nie wtedy, gdy jest wygodnie, nie wtedy, gdy wszystko układa się po naszej myśli, ale zawsze. Ile razy w ciągu dnia myślisz o Bogu? Ile razy dziękujesz Mu za powietrze, którym oddychasz, za słońce, które wschodzi każdego ranka, za bicie twojego serca? A ile razy myślisz o tym, co kupisz w sklepie, co zobaczysz w telewizji, co ktoś napisał na Facebooku? Nie pytam po to, by cię potępić. Pytam, bo sam zadaję sobie te pytania.
Bo wszyscy jesteśmy grzesznikami potrzebującymi łaski. Ale właśnie dlatego musimy się obudzić, póki jeszcze jest czas. Pomyśl o polskim rolniku, który wstaje o świcie. Zanim wyjdzie w pole, żegna się. Krótka modlitwa, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To nie jest przesąd, to jest miłość. To jest pamiętanie o tym, który daje życie ziemi i plonowi. Bóg nie domaga się od ciebie wielkich gestów. On pragnie twojego serca. Pragnie, byś go pamiętał nie tylko w kościele w niedzielę, ale w każdej chwili twojego życia. W radości i w bólu, w sukcesie i w porażce, w zdrowiu i w chorobie. Kiedy staniesz przed Nim, to pytanie zabrzmi w twojej duszy jak dzwon. Jak bardzo mnie kochałeś? I nie będziesz mógł odpowiedzieć słowami. Twoje życie będzie odpowiedzią. Każdy dzień, każda decyzja, każdy wybór. Czy poświęcałeś czas na modlitwę, czy zawsze było za późno, za dużo pracy, za bardzo zmęczony? Czy czytałeś Słowo Boże, czy odkładałeś Biblię na półkę zbierającą kurz, jak stary album ze zdjęciami? Drugie pytanie jest równie przejmujące, a może jeszcze bardziej bolesne dla wielu z nas. Jak bardzo kochałeś swoich bliźnich? Pan Jezus nie zostawił tu miejsca na wątpliwości. Powiedział, drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Mateusz dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć. I dodał coś, co powinno wstrząsnąć sumieniem każdego z nas. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Mateusz dwadzieścia pięć, czterdzieści. Rozumiesz, co to oznacza? Każdy akt miłości wobec drugiego człowieka był aktem miłości wobec samego Chrystusa. A każdy akt obojętności, każde odwrócenie wzroku od cierpiącego, każde twarde słowo było odrzuceniem Jego miłości. Ile razy przeszedłeś obok kogoś, kto potrzebował pomocy? Ile razy zignorowałeś telefon od samotnej matki, która potrzebowała rozmowy? Ile razy byłeś zbyt zajęty, by poświęcić czas choremu sąsiadowi? W Polsce mówimy, Polak potrafi. Potrafimy być solidarni w wielkich kryzysach. Potrafimy się zjednoczyć, gdy przychodzi powódź, tragedia, wielkie nieszczęście. Ale co z codziennością? Co z tymi małymi aktami miłości, które nie trafią do telewizji, których nikt nie sfilmuje na telefon? Bóg zapyta cię o te ciche chwile. O to, czy byłeś cierpliwy ze swoją żoną, gdy była zmęczona. Czy byłeś łagodny ze swoimi dziećmi, gdy popełniły błąd. Czy przebaczałeś swoim rodzicom ich niedoskonałości, pamiętając o tym, ile dla ciebie zrobili. Święty Jan pisze w swoim liście słowa, które powinny nas obudzić ze snu ducha. Jeśli ktoś mówi „kocham Boga”, a nienawidzi swego brata, jest kłamcą. jeden J cztery dwadzieścia. Kłamcą.
To mocne słowo, ale prawdziwe. Nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz, jeśli nie kochasz brata, którego widzisz. To nie jest teoria teologiczna. To jest serce Ewangelii. Każda kłótnia, której nie zakończyłeś wybaczeniem. Każda uraza, którą pielęgnowałeś w swoim sercu przez lata. Każde potępienie drugiego człowieka, gdy sam jesteś grzesznikiem. Wszystko to będzie przed tobą, gdy staniesz przed Bogiem. A teraz, w tym momencie, chcę cię o coś prosić. Jeśli te słowa poruszają twoje serce, jeśli czujesz, że to nie jest przypadek, że dzisiaj oglądasz ten film, daj like temu wideo. Zapisz się do naszego kanału. Nie dla mnie, ale dla siebie, bo każde przypomnienie o tym, co wieczne, może uratować twoją duszę. Każde wideo, które tu publikujemy, to wołanie o przebudzenie. Nie przegap żadnego z nich. Kliknij dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia. To może być moment, w którym Bóg mówi do ciebie: obudź się. Wróćmy do tego drugiego pytania. Jak bardzo kochałeś swoich bliźnich? Bóg nie pyta, czy byłeś doskonały. On wie, że nie byłeś. On pyta, czy próbowałeś, czy gdy upadłeś, wstałeś i próbowałeś znowu. Miłość do bliźniego to nie uczucie, to decyzja. To wybór, którego dokonujesz każdego dnia, czasem sto razy dziennie. Wybór przebaczenia zamiast zemsty. Wybór cierpliwości zamiast gniewu. Wybór miłosierdzia zamiast osądu. Pomyśl o tym, jak często osądzamy. Jak szybko jesteśmy gotowi potępić kogoś za jego błędy, podczas gdy sami ukrywamy własne grzechy w najciemniejszych zakątkach serca. Pan Jezus powiedział: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Mateusz siedem jeden. A my? Codziennie jesteśmy sędziami i oskarżycielami. I teraz nadchodzi trzecie pytanie. Pytanie, które może być najtrudniejsze ze wszystkich. Jak wykorzystałeś dary, które ci dałem? Bóg dał każdemu z nas coś wyjątkowego. Talent, czas, zdolności, możliwości. Przypowieść o talentach w Ewangelii według świętego Mateusza nie jest bajką dla dzieci. To jest ostrzeżenie dla każdego z nas. Sługa, który zakopał swój talent w ziemi ze strachu, został nazwany leniwym i złym. Nie dlatego, że ukrał, nie dlatego, że zabił, ale dlatego, że nie wykorzystał tego, co otrzymał. Co ty zrobiłeś ze swoim życiem? Z czasem, który dostałeś? Z zdolnościami, którymi cię obdarzono? Ile godzin zmarnowałeś na rzeczy, które nie mają żadnej wartości? Ile dni przeleciało przez twoje palce, a ty nawet nie zauważyłeś, bo byłeś zagubiony w głupich rozrywkach, bezsensownych sporach, pogoni za tym, co przemija? Bóg dał ci rodzinę, jak się nią zajmowałeś? Czy byłeś obecny nie tylko ciałem, ale i duchem? Czy twoje dzieci czuły twoją miłość, czy tylko widziały człowieka zmęczonego pracą, który nie ma dla nich czasu? Bóg dał ci zdrowie. Jak je wykorzystałeś? Czy służyłeś innym swoją siłą? Czy marnowałeś ją na nałogi i destrukcję własnego ciała, tej świątyni Ducha Świętego?
Bóg dał ci możliwość modlitwy, możliwość poznawania Go przez słowo, przez sakramenty. Czy korzystałeś z tych darów, czy traktowałeś je jak coś oczywistego, co zawsze będzie dostępne? Bo widzisz, najsmutniejsza prawda jest taka, że dopiero gdy coś tracimy, doceniamy jego wartość. Dopiero gdy choroba przyjdzie, pamiętamy o zdrowiu. Dopiero gdy bliska osoba odchodzi, żałujemy, że nie poświęciliśmy jej więcej czasu. Dopiero na łożu śmierci wielu ludzi rozumie, że zmarnowało życie na rzeczy, które nie miały żadnego znaczenia. Ale ty nie musisz czekać do tego momentu. Dzisiaj, teraz, w tej chwili, gdy słuchasz tych słów, możesz podjąć decyzję. Możesz powiedzieć: dość. Od dziś zmieniam swoje życie. Od dziś żyję dla tego, co wieczne. Święty Paweł napisał w liście do Rzymian: czas już, abyście się ocknęli ze snu. Rzy trzynaście jedenaście. Czas obudzenia, czas przebudzenia duchowego, bo śmierć nie czeka, nie zapyta, czy jesteś gotowy, nie da ci tygodnia na przygotowanie. Przychodzi nagle jak złodziej w nocy. Ile pogrzebów już widziałeś? Ile razy stałeś na cmentarzu i patrzyłeś, jak trumnę opuszczają do ziemi? I co wtedy myślałeś? Kiedyś to będę ja. Czy może szybko wróciłeś do codzienności, zapominając o tym, co właśnie widziałeś? Polskie cmentarze są pełne kwiatów w Dzień Wszystkich Świętych. Zapalamy znicze, modlimy się za zmarłych. To piękna tradycja. Ale powiedz szczerze, czy ty chcesz, by ludzie modlili się za ciebie tylko dlatego, że twoja dusza cierpi w czyśćcu z powodu grzechów, których nigdy nie naprawiłeś? Czy może wolisz żyć tak, by stanąć przed Bogiem w chwale, gotowy na Jego objęcia? Czyściec jest prawdą wiary, to nie jest mit ani bajka. To miejsce oczyszczenia dla tych, którzy umarli w łasce Bożej, ale nie są jeszcze gotowi na pełne zjednoczenie z Bogiem. Ale masz wybór. Możesz się oczyścić tutaj, na ziemi, przez pokutę, przez sakrament pojednania, przez akty miłosierdzia. Albo możesz czekać z tym do śmierci i cierpieć tam, gdzie już nie będziesz mógł nic zmienić sam dla siebie. Te trzy pytania, które Bóg ci zada, nie są niespodzianką. On zadaje je już teraz, każdego dnia, w głębi twojego sumienia. Kiedy wieczorem kładziesz się spać i zamykasz oczy, w ciszy nocy, gdy wszystkie maski spadają, słyszysz ten cichy głos. Jak bardzo mnie dzisiaj kochałeś, jak bardzo kochałeś swoich bliźnich, jak wykorzystałeś ten dzień, który ci dałem. Większość ludzi stara się zagłuszyć ten głos. Włącza telewizor, przegląda telefon, szuka rozrywki, cokolwiek, byle tylko nie słyszeć prawdy o własnym życiu. Ale głos sumienia jest głosem Boga i możesz go ignorować przez lata, ale nie umkniesz przed nim w wieczności. Pan Jezus opowiedział przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Bogacz żył w przepychu, a u jego drzwi leżał biedny, chory Łazarz, którego rany lizały psy.
Bogacz nawet go nie dostrzegał, jadł, pił, bawił się, podczas gdy tuż przy nim ktoś cierpiał, a potem obaj umarli i bogacz znalazł się w miejscu męki, a Łazarz w łonie Abrahama. I bogacz wołał o kroplę wody na język, by ulżyć swojemu cierpieniu, ale było za późno. Ta przypowieść to nie przestroga tylko dla bogatych. To przestroga dla każdego, kto jest obojętny na cierpienie drugiego człowieka. Każdego, kto żyje tylko dla siebie, dla własnych przyjemności, dla własnej wygody, podczas gdy wokół są ludzie potrzebujący miłości, pomocy, obecności. Ilu jest dziś samotnych starszych ludzi w Polsce? Ilu zapomnianych przez własne dzieci, zbyt zajęte swoimi karierami i życiem? Ilu chorych, którzy czekają na odwiedziny, na życzliwe słowo, na uśmiech? Ilu dzieci, które potrzebują ojca nie z pieniędzmi w ręku, ale z sercem gotowym do słuchania? Kiedy staniesz przed Bogiem, te wszystkie zaniedbane chwile staną przed tobą. Nie jak oskarżenie, ale jak prawda. I wtedy zrozumiesz, co naprawdę się liczyło. Nie to, ile zarobiłeś pieniędzy, nie to, jakim samochodem jeździłeś, nie to, jak duży dom zbudowałeś, ale to, ile miłości wniosłeś w ten świat. Święty Jan od Krzyża powiedział, pod wieczór życia będą cię sądzić z miłości. To wszystko, miłość, nie twoje wykształcenie, nie twoja inteligencja, nie twój sukces, tylko miłość. I teraz kluczowe pytanie, czy jeszcze możesz coś zmienić? Czy jest nadzieja dla grzesznika? Czy jest droga powrotu dla tego, kto zmarnował lata swojego życia? Odpowiedź brzmi tak, tysiąc razy tak. Dopóki oddychasz, dopóki twoje serce bije, jest nadzieja. Bóg czeka na ciebie z otwartymi ramionami, jak ojciec z przypowieści o synu marnotrawnym. Pamiętasz tę przypowieść? Syn wziął swój spadek, odszedł i zmarnował wszystko na rozpustne życie. Kiedy został tylko z niczym, karmił świnie i pragnął napełnić żołądek strąkami, które jadły świnie. I wtedy się obudził. Wstanę i pójdę do moja ojca, powiedział. I co zrobił ojciec, gdy zobaczył go z daleka? Nie czekał, aż syn dojdzie. Pobiegł mu naprzeciw. Uściskał go, ucałował, wydał ucztę. Bo ten, który był umarły, ożył. Był zgubiony, a odnalazł się. To jest Bóg, którego my wielbim. Nie Bóg czekający z karzącą laską, ale ojciec czekający, by przytulić każde powracające dziecko. Nie obchodzi go, jak daleko zaszedłeś w grzechu. Obchodzi go tylko to, czy jesteś gotowy wrócić. Sakrament pojednania, konfesjonał, to nie jest miejsce potępienia, to jest miejsce uzdrowienia. To jest miejsce, gdzie możesz złożyć wszystkie swoje grzechy, cały ciężar winy, całą hańbę i wyjść wolny, czysty, odnowiony. Ilu z nas unika spowiedzi przez lata? Ze wstydu, z pychy, z przekonania, że nie jest aż tak źle. Ale Pismo mówi, jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam grzechy i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. jeden dziewięć. Wyobraź sobie, że żyjesz z ogromnym plecakiem na plecach i każdy grzech, każde zaniedbanie, każdy niewybaczony uczynek dodaje kolejny kamień do tego plecaka. Rok za rokiem stajesz się coraz bardziej przygarbiony pod tym ciężarem, aż w końcu ledwo możesz iść. A teraz wyobraź sobie, że możesz ten plecak zdjąć, wszystkie kamienie wyrzucić i iść lekko, prosto, wolny. To jest dar, który Bóg ci oferuje dzisiaj, teraz. Ale musisz podjąć decyzję, nikt nie może jej podjąć za ciebie. Ani twoja żona, ani twoje dzieci, ani ksiądz, ani biskup. Tylko ty. W samotności własnego serca, przed obliczem Boga, musisz powiedzieć: tak, chcę się zmienić. Tak, żałuję za swoje grzechy. Tak, od dziś będę żył inaczej. I to nie muszą być wielkie gesty. Bóg nie wymaga od ciebie, byś został misjonarzem w Afryce lub mnichem w klasztorze. On prosi cię tylko o to, byś żył swoim codziennym życiem z miłością, byś był dobrym mężem, dobrym ojcem, dobrym synem, dobrym pracownikiem, dobrym sąsiadem, byś modlił się, byś czytał Jego słowo, byś przystępował do sakramentów, byś przebaczał, byś kochał. Te trzy pytania, które Bóg ci zada po śmierci, możesz już teraz przekształcić w trzy zasady życia. Zadawaj je sobie każdego dnia, zanim położysz się spać. Po pierwsze, jak bardzo dzisiaj kochałem Boga? Czy poświęciłem Mu czas? Czy Go pamiętałem? Czy dziękowałem Mu za wszystko, co mam? Czy modliłem się, czy tylko wtedy, gdy czegoś potrzebowałem? Po drugie, jak bardzo dzisiaj kochałem swoich bliźnich? Czy byłem cierpliwy? Czy byłem życzliwy? Czy pomogłem komuś, kto tego potrzebował? Czy przebaczyłem komuś, kto mnie skrzywdził? Po trzecie, jak dzisiaj wykorzystałem dary, które otrzymałem? Czy zmarnowałem czas na rzeczy bez wartości? Czy wykorzystałem swoje talenty, by służyć innym? Czy byłem wiernym szafarzem tego, co Bóg mi powierzył? Jeśli zaczniesz żyć według tych trzech zasad, twoje życie się zmieni. Nie z dnia na dzień, to nie jest magia, ale powoli, stopniowo zobaczysz, jak Bóg przekształca twoje serce, jak grzech traci swoją władzę, jak miłość zaczyna królować tam, gdzie panował egoizm. I kiedy nadejdzie ten ostatni dzień, a nadejdzie, nie miej co do tego wątpliwości, staniesz przed Bogiem nie ze strachem, ale z ufnością. Nie dlatego, że byłeś doskonały, ale dlatego, że próbowałeś, że gdy upadałeś, wstawałeś, że kochałeś, choć niedoskonale, że żyłeś dla tego, co wieczne, a nie dla tego, co przemija.
Bracia i siostry, to nie jest straszenie, to jest miłość. Miłość, która ostrzega przed niebezpieczeństwem. Gdybym zobaczył, że idziesz w ciemności w kierunku przepaści, czy nie krzyknąłbym, byś się zatrzymał? Tak właśnie czyni Bóg przez swoich sług, przez swoich proroków, przez tych, którzy głoszą Jego słowo. Nie czekaj na jutro. Jutro może już nie przyjść. Święty Paweł napisał: oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Drugi Kor sześć dwa. Teraz. Nie za rok, nie za miesiąc, teraz. Może dziś wieczorem, zanim zaśniesz, klęknij przy swoim łóżku, jak robiłeś to może w dzieciństwie, i porozmawiaj z Bogiem, jak ojciec rozmawia z synem. Powiedz mu wszystko. Twoje lęki, twoje grzechy, twoje żale, twoje pragnienia. Poproś Go o pomoc, o siłę, by się zmienić, o łaskę, by kochać, o mądrość, by dobrze żyć. I potem każdego dnia wstawaj z tą modlitwą na ustach. Panie, pomóż mi dzisiaj kochać Ciebie i moich bliźnich. Pomóż mi dobrze wykorzystać ten dzień, który mi dajesz. Niech każda moja myśl, każde słowo, każdy czyn będzie wyrazem miłości. Życie chrześcijańskie to nie jest ciągłe skupienie na sobie i swoich grzechach. To jest radość, to jest wolność, to jest pokój, którego świat nie może dać. Bo gdy żyjesz w przyjaźni z Bogiem, gdy twoje sumienie jest czyste, gdy twoje serce jest pełne miłości, nic nie może ci odebrać tej głębokiej wewnętrznej radości. Święci nie byli smutni, byli najszczęśliwszymi ludźmi na ziemi. Święty Franciszek z Asyżu śpiewał hymny nawet wtedy, gdy był chory i cierpiał. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus uśmiechała się nawet w najtrudniejszych chwilach. Święty Jan Paweł drugi, nasz papież Polak, promieniował radością nawet w obliczu choroby i cierpienia. Bo prawdziwa radość nie pochodzi z tego, co masz, pochodzi z tego, kim jesteś. A jesteś dzieckiem Boga, umiłowanym, odkupionym krwią Chrystusa, powołanym do wiecznego życia w niebie. Te trzy pytania są zaproszeniem. Zaproszeniem do życia, które ma sens. Do życia, które nie kończy się w grobie. Do życia, które trwa wiecznie w komunii z Bogiem i ze wszystkimi świętymi. Nie trać tego. Nie zamień swojego wiecznego dziedzictwa na to, co przemija. Nie sprzedaj swojej duszy za chwilową przyjemność, za tymczasowy zysk, za moment sławy. To wszystko minie, jak dym się rozwieje. Ale dusza twoja, dusza jest wieczna. Módl się dzisiaj, czytaj Pismo Święte. Idź do kościoła, przystąp do sakramentów. Przebacz tym, którzy cię skrzywdzili. Poproś o przebaczenie tych, których ty skrzywdziłeś. Kochaj swoją rodzinę, służ swoim bliźnim, żyj dla Boga. To jest droga. Prosta, ale niełatwa. Wymagająca, ale piękna. Wąska, ale prowadząca do życia. I pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg idzie z tobą. Każdego dnia, w każdej chwili, w radości i w smutku.
W sukcesie i w porażce. Nigdy cię nie opuści, nigdy cię nie zdradzi. Jego miłość jest wierna na wieki. Niech Bóg cię błogosławi, niech prowadzi twoje kroki, niech napełnia twoje serce swoją miłością i niech przygotuje cię na ten dzień, kiedy staniesz przed Nim. Gotowy, radosny, oczekujący nie pytań pełnych strachu, ale objęć pełnych miłości. Amen.